Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, dzisiaj do Was przychodzę z bardzo nietypowym filmem jak na tą porę roku u mnie na kanale, ponieważ dotychczas od kilku dobrych lat taki film pojawiał się pierwszego grudnia. E, już możecie się domyśleć, to już abstrahując od tytułu, o czym dzisiaj mowa, a mianowicie chciałam Wam pokazać moje zakupy w Sinsayu. To są moje zakupy, to nie jest żadna współpraca, jeżeli dla kogoś to ma znaczenie. Moje zakupy w Sinsayu, w którym to kupiłam dekoracje świąteczne. Jest to chore, ale do tego dojdę za chwilę, bo muszę również dorzucić pewną swoją dygresję. I chciałabym odnieść się w tym filmie również do tego, jakiej jakości są te rzeczy. Ja wiem, że to jest dosyć subiektywne, ale postaram się Wam odpowiedzieć, e, opowiedzieć właściwie, na opowiedzieć o tym, Boże, przepraszam, opowiedzieć o tym, czy uważam, że te rzeczy były warte swojej ceny i w ogóle, czy one są dziadowskie, czy, czy są dosyć atrakcyjne. Mm, to co? Zapraszam Was gorąco do oglądania, a linki do wszystkich produktów znajdziecie rzecz jasna w opisie. I powiem Wam szczerze, że ja osobiście, jak wiecie pewnie, mieszkam w Warszawie i pamiętam doskonale sytuację, która podejrzewam, że miała miejsce jak bumcyk cyk z dziesięć lat temu, tylko po prostu tak mi utkwiła w pamięci. Jak była ogromna afera, naprawdę afera, która się obiła nie tylko e, o Warszawę, ale również prawie o całą Polskę. Kiedy to Smyk przy Alejach Jerozolimskich, to jest jedna z takich, no powiedzmy, główniejszych ulic, bardziej w centrum, nie wiem jak to wyjaśnić, bo to jest dosyć długa ulica, nieważne. Smyk zrobił dekoracje świąteczne, dekoracje bożonarodzeniowe przed pierwszego listopada. Słuchajcie, ten Smyk został zhejtowany na lewo i na prawo, opluty, ludzie wręcz tam prawie wieszali na nich e, szubienice. E, jak można przed pierwszym listopada, jak można przed Wszystkich Świętych zrobić dekoracje świąteczne? Jest to nieludzkie, niegodne, obrzydliwe wręcz. To wywołało niesamowitą um, falę agresji właśnie, dlatego tak mi to utkwiło w głowie. Dzisiaj już nikogo to nie dziwi. Ja byłam e, w sierpniu, bliżej końca sierpnia, ale jednak jeszcze były te ogromne upały w T K Maxie i kupiłam jedną, jedyną jesienną rzecz, ponieważ jesiennych rzeczy już praktycznie nie było. Były tylko i wyłącznie rzeczy na Halloween, a to był sierpień i mieliśmy po trzydzieści wtedy cztery stopnie na zewnątrz. Dzisiaj już nikogo nie dziwi to, że po prostu we wszystkich sklepach jak jeden mąż są święta Bożego Narodzenia. I powiem Wam szczerze, że mam takie trochę poczucie, że jeżeli teraz właśnie się nie kupi czegoś, co ma się ewentualnie upatrzone, to może się faktycznie <laughs> okazać kuźwa tak, że w grudniu, czy nawet w drugiej połowie listopada po prostu te rzeczy się wyprzedadzą i już ich nie będzie. I dlatego ja właśnie zdecydowałam się na Sinsaya.
E, już teraz. Powiem Wam, że ja mam poduszki, bo to też będzie trochę story of my life, ja mam poduszki do dużego pokoju, do salonu świąteczne, które nie są stricte świąteczne, ale mam je pięć sześć lat i w tym roku bardzo się napaliłam, żeby troszeczkę zmienić ten salon, żeby pójść właśnie znowu w taki styl bardziej e, cozy, bardziej przytulny, bardziej zimowy. No, chciałam po prostu coś zmienić i bardzo się napaliłam na poduszki sweterkowe. Przegapiłam niestety fakt, nie wiem jak ja to zrobiłam, że to nie są właśnie poszewki, tylko to są poduszki. W ogóle wszystko kupowałam online, to jest istotna informacja, z piętnastoprocentową zniżką, ponieważ jak się zalogujecie, jak ściągniecie aplikację i chcecie zrobić tam pierwsze zakupy w aplikacji Sinsaya, to macie piętnaście procent zniżki. Więc wszystko było z piętnastoprocentową zniżką. Nieważne, że już macie konto i już kiedyś, dobra, i już kiedyś robiliście zakupy. No i pierwsza właśnie sprawa to te poszewki. No niestety, życie, jak to mówią. I pierwsza sprawa, słuchajcie, to te poduszki. Ich regularna cena to trzydzieści złotych bez grosza. Są sweterkowe, spodobały mi się arcy na stronie Sinsaya. Mm, no i jaka jest jakość tego? Oczywiście trzydzieści złotych za poduszkę to jest cena atrakcyjna, na przykład względem Home and You. No ale właśnie co z jakością? Obawiam się niestety, że to są, że kupiłam poduszki tak zwane jednorazowe. Nie wierzę w to, żeby one mi przetrwały lata, jak właśnie moje poszewki z Home and You, które od tych sześciu lat regularnie piorę i regularnie na te święta układam. Dlaczego? Dlatego, bo jest to poduszka. Nie można zdjąć tego sweterkowego czegoś. Ona jest stosunkowo sztywna, więc nawet mi to pasuje, bo wszystkie moje poduszki są takie wypukłe, więc ta sztywna będzie ok. Ale jakość wykonania tej poszewki na niej mm, z daleka, czy nawet z bliska, kiedy stoi, wygląda bardzo ładnie. Natomiast kiedy się przyjrzymy, to jest bardzo cienki, ultra cienki materiał. Ehm, zszyty tak jak cię mogę w niektórych tutaj miejscach. I obawiam się, że ten materiał ma taką skłonność jeszcze do wychodzenia, podejrzewam, ze środka tej poduszki, takich kłaczków. I niestety podejrzewam, że jeżeli ktoś o coś zaczepi albo coś ten deseń, to to się za chwilę pozaciąga i niestety szlag to trafi. No niemniej jednak ja jestem z tego zadowolona, um, ale no wkurzyłam się, bo szczerze mówiąc nie wiem, jak ja to właśnie zrobiłam, jest to moja wina, myślałam, że to będzie taki gruby, sweterkowy materiał. Zdecydowałam się, ich w sumie jest cztery, ja zdecydowałam się na zieloną, na czerwoną i ta czerwień jest taka typowo świąteczna, tutaj aparat nam ją rozjaśnia w stronę takiej bardziej pomarańczy, maliny. Nie, to jest taka klasyczna czerwień. Tutaj również na niej widać właśnie tą taką nierówność zszycia na boku.
oraz na szarą. Ta szara jest taka stosunkowo jasna, ona na upartego może robić za... Mm, nie no, wygląda jak szara. Chciałam powiedzieć, że na upartego może robić za beż. O, i tutaj już, już ta poszewka, poduszka jest zaciągnięta, więc lojalnie uprzedzam, jeżeli komuś się też one spodobały, no to myślę, że to... Poza tym nie wyobrażam sobie tego uprać. Myślę, że to można byłoby tylko uprać w ręku, no i też nie wiadomo, z czego jest ta poduszka i jak to się zachowa. Zdecydowałam się również na dwie poszewki, ponieważ to było na zdjęciu, właśnie te sweterkowe z tymi i to bardzo mi się spodobało. I powiem Wam, że te poszewki, już mówię ile, ile kosztują, kosztowały po dwadzieścia, no sześć złotych, już jakby sobie darujmy, że to było dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I pierwsza jest czerwona z napisem Enjoy Winter. I powiem Wam, że tutaj ta jakość jest zdecydowanie lepsza, ale też ten materiał, ten splot, uważam, że nie przetrwa wielu prań. Tak jak ten napis, ja mam podo- z podobnego materiału, nie wiem co to jest, obojętne, e, poszewki z H and M-u i one są właśnie do prania na sto razy i nic się z tym nie dzieje, ale czuć, że tamta poszewka jest taka sztywniejsza, e, i że to jest porządniejsze, to jest cieńsze i też ma taką tendencję do kulkowania się, no niemniej jednak temu wróżę dłuższą karierę. I mam też drugą, w samej cenie, to jest ta sama kolekcja, czyli Holly Jolly. I to jest dokładnie ta sama historia. I przy, tutaj chciałabym zrobić pauzę i zapytać Was, czy możecie mi polecić jakąś golarkę do ubrań, bo mam kilka dodanych na Allegro, ale czytałam komentarze, że to się w ogóle do niczego nie nadaje. Tylko mi nie mówcie, że kupiliście w Biedronce albo w Lidlu, bo to jest loteria. W jednym Lidlu są, w drugim Lidlu nie ma. W jednej Biedronce są, w drugiej Biedronce nie ma. Więc jeżeli ktoś ma do polecenia jakąś golarkę do ubrań, to jestem chętna na takie polecenie, bo potrzebuję. No i kupiłam coś, co już mojemu mężowi się nie podobało, kiedy mu pokazałam w internecie, a kiedy zobaczyłam to na żywo, to się trochę wkurzyłam. Mój mąż się śmiał, aż się popłakał, naprawdę. Kosztowało to w regularnej trzydzieści sześć złotych i jest to najbardziej dziadowska rzecz ever. A więc, ale jej nie zwracałam, bo mi się to po prostu by nie opłacało. Um, bo nie wiem właśnie, czy w Sinsayu są darmowe zwroty? Nie ma. Trzeba odesłać albo oddać. No nieważne, nie zwróciłam tego. I jest to, słuchajcie, ta laska. No i ona na zdjęciu wyglądała, śmiem twierdzić, zupełnie inaczej. Ja umiem kupować przez internet, naprawdę, mam jakiś taki dar i rzadko się kiedy mylę. E, moim zdaniem, nie wiem na ile to będzie widać, to jest inny produkt. Ona na zdjęciu wygląda, jakby ten materiał był taki gruby, ala bawełniany.
E, I na, jakby na mocno obciągnięta była ta laska, tak? Jest bardzo kształtna. No i słuchajcie, ja byłam pewna, że ten materiał właśnie będzie taki... Kurde, kiedyś w Home and You były takie właśnie poduszki, taki, taki na sztywny, że to będzie taka wypchana na sztywno właśnie laska z materiału, który absolutnie, nawet na tutaj maksymalnym zoomie, nie widać, żeby ten materiał miał takie włoski. Co mi przyszło? Przyszło mi takie coś, które po pierwsze nie jest um, na sztywno wypchane. To jest taka pianka, znaczy nie pianka, no takie wypełnienie, które ma tendencję do takiego skulkowania się. Więc ona nie trzyma w ogóle kształtu. Już nie wspomnę, że w ogóle jest tak uszyta. Więc należałoby to próbować. I to jest taki materiał, Home and You miało takie poduszki sprzedawane, właśnie z takiego ta, z taniej takiej watoliny i ona lubiła, jak, że jak ona się skulkowała, to już święty Boże nie pomoże. No i tutaj jest naprawdę problem, żeby tą watolinę spróbować w tym miejscu, które się tak właśnie skawaliła, jakoś rozpulchnić, rozciapać. Nie trzyma to kształtu, wygląda to zupełnie inaczej, ale nie to jest już nawet najgorsze. To, słuchajcie, wygląda jak żywcem wyjęte z AliExpress i to z AliExpress za dolara, ponieważ materiał ten jest w tak, z takich włosków. I kiedy on do mnie, kiedy już ta poduszka do mnie przyszła, to już było widać takie jakby zarysowania, bo ta czerwień jakby spod spodu wychodzi ta, ten biały materiał. E, o, tutaj najlepiej to widać. Oczywiście można próbować to uklepać, może jakąś mokrą ręką, ale powiem szczerze, że to jest tak dziadowskie, że to przechodzi ludzkie pojęcie. Ja to kupowałam z myślą o tym pokoju, bo w tym roku odchodzę od różowych dodatków. No i to będzie stało sobie w tym pokoju do nagrań. Um, dlatego też między innymi tego nie zwróciłam, ale nie było to absolutnie warte swojej ceny. Plus jest taki, że można sobie z tego po prostu zrobić, o, poduszkę na kark. Nie polecam Wam tego. Z tej samej jakby serii jest ciasteczko, jest pingwinek i nie pamiętam czy coś jeszcze. Nie wiem, jak tamte wyglądają, ale <clears throat> no jest pewne ryzyko, że będą równie dziadowskie. Kolejna rzecz, którą kupiłam i ona również kosztowała trzydzieści sześć złotych, czyli w regularnej, czyli to tyle samo co ta laska, to koc. I ja mam jeden koc z Sinsaya, nie wiem sprzed ilu lat. E, nic się z nim nie stało, prałam go regularnie, właśnie też e, świąteczny. Te koce Sinsaya to jest metr trzydzieści na metr sześćdziesiąt. One są spoko, bo mają, e, one są bardzo cienkie, więc są takie liche, ale przez to też nie zajmują dużo miejsca, mają ładne printy i tak jak mówię, no przynajmniej z tym szarym, który mam, nic się nie działo po praniu. Mm, więc z koca jestem jak najbardziej zadowolona. Wybór tych kocy był stosunkowo e, duży.
Z tym, że no to jest właśnie takie cieniusieńkie, tak? No ale i też cena jest atrakcyjna na przykład w stosunku do Home and You. Kupiłam też dwa dywaniki łazienkowe, po których tutaj akurat się spodziewałam, że to nie będzie najwyższego kalibru, że się tak wyrażę, ponieważ one były po dwadzieścia trzy złote. Jeden czarny z dziadkiem do orzechów i tu jest dokładnie ta sama historia co na lasce, czyli ten czarny materiał lubi, widzicie tutaj na zagięciu, lubi się tak o i wtedy wychodzi taki biały. To jest dokładnie ten sam dziadowski materiał, natomiast i ten dywanik jest ultra cieniutki. Ja bym taki, no taki naprawdę cieniutki, ale ponieważ jest łazienkowy, no to ma tutaj e, niby antypoślizgową tą matę. I ja ten dywanik kupiłam z myślą o przedpokoju, żeby położyć go jak w zimie, choć nie wiem, czy będzie śnieg, ale jak się w zimie chodzi brudnymi, mokrymi butami, to żeby po prostu stawać na tym, żeby to nie jako była wycieraczka, o, w ten sposób. Natomiast wzór jest dosyć ładny, jakość wykonania moim zdaniem pozostawia wiele do życzenia, do butów jak znalazł. I wzięłam też drugi, Magic Winter Time, i ten wzięłam z myślą o łazience. W łazience on raczej nie wyląduje. Mm, jeszcze zobaczę, ale wyląduje też e, gdzieś jako, podejrzewam, wycieraczka, ewentualnie go położę w tym gościnnym kiblu, ale pewnie on jest za duży. No i tutaj mamy do czynienia dokładnie z tym samym materiałem, więc wygląda to, można go oczywiście, wiecie, przygładzić, wygładzić. Myślę, że to także pójdzie jako wycieraczka. Ja nie pamiętam, szczerze mówiąc, jaką mamy wycieraczkę. Natomiast kierowałam się niską ceną i tym, że będę mogła to non-stop prać. Kupiłam też bardzo ładne bombki na choinkę tutaj do małego pokoju. Bardzo mi się one podobają. One kosztowały szesnaście złotych z tego co pamiętam, nawet nie muszę sprawdzać. Jest cała kolekcja takich welurowych pseudobombek. I powiem Wam, że one wyglądają e, bardzo ładnie. Nie licząc tylko tego tutaj, to bym powiedziała, że są takie e, jakby luksusowe. Bardzo mi tutaj będą pasowały na tej choince. Mówię, wybór kształtów, kolorów był bardzo duży e, i uważam, że ten zestaw bombeczek zdecydowanie jest wart swojej ceny. Tu mamy ich... Czego to jest napisane cztery? Ciekawe. Może opakowanie jest po prostu od czego innego. Raz, dwa, trzy, sześć. A z tyłu jest napisane cztery. Więc z tego jestem szalenie wręcz zadowolona. Złapałam też podkładki jak zwykle pod, wiecie pod co? Pod szklanki i tym podobne, czerwone płatki. One kosztowały chyba osiem złotych. No i to jest po prostu filc ładnie wykrojony.
Więc okej. Z tego także jestem zadowolona. Kupiłam również, to kosztowało szesnaście złotych, taki patyk świąteczny. No i powiem Wam szczerze, te patyki są zazwyczaj bardzo drogie, a ich jakość wykonania no nigdy nie jest perfekcyjna. Przynajmniej te, z którymi ja się dotychczas spotkałam. Natomiast tak, na dzień dobry ten miał rozwaloną szyszkę. Tak? Po drugie, tutaj z jabłuszka już odprysła ta farba i tutaj z tej jarzębinki, żurawinki też odprysła farba. I ja chciałabym być dobrze zrozumiana, powinnam to powiedzieć na początku tego filmu, że ja wszystko mogę zwrócić i tak dalej. Ja jestem z tego zadowolona, ja nic jakby nie wyrzucę, no nic nie oddałam, ja sobie, widzicie jak to ładnie wygląda z daleka? Ja sobie to zagospodaruję w domu. Ja po prostu Wam pokazuję, że jeżeli byście zamawiały online i miały jakieś duże oczekiwania, no to na przykład może Wam przyjść to z taką rozpieprzoną szyszką. O to tylko i wyłącznie w tym chodzi. To jest taki typowy Plastic Fantastic, jednak te z Home and You są dużo droższe, ale i ładniejsze, znaczy bywają, bo z tym też bywa różnie. Natomiast ja to kupiłam z myślą o tym pokoju, o wazonie i więc ta szyszka i tak nie będzie widoczna. A jabłuszko sobie najwyżej urezę albo powyginam. O, można je wygiąć do tyłu, więc ostatecznie z tego patyczka jestem zadowolona. No i teraz rzeczy, które moim zdaniem są bardzo fajne. Pierwsza rzecz, słuchajcie, kosztowała osiemnaście złotych i jest jeszcze w innej pozie. I bardzo mi się to podoba i za takie rzeczy w Home and You każą sobie dużo więcej zapłacić. Jest to biały taki reniferek ze złotymi rogami. Naprawdę e, uważam, że jest przeuroczy, bardzo ładny, zdecydowanie warty swojej ceny. E, wzięłam też takiego drugiego dla rodziców. Bardzo, bardzo mi się naprawdę to podoba. Taka prosta rzecz, a cieszy. Za dwadzieścia sześć złotych. I to również jest bardzo ładne. Wzięłam takiego gnomka. Gnomek też jest bardzo dobrze wykonany, też był zabezpieczony w kartoniku, żeby nic mu się nie stało. I naprawdę ładnie to wygląda. E, gnomek z latarenką. Tutaj ma nawet taki sweterkowy, sweterkowy sweterek, w sensie widać, że to niby ma być sweterek. E, też go brałam z myślą właśnie o tym pokoju. Mm, I bardzo, bardzo jestem z niego zadowolona. Uważam, że wygląda po prostu przeuroczo. I ostatnie dwie rzeczy to są rzeczy, które albo identyczne, albo prawie identyczne można dostać w Pepco. Ale że składałam tutaj zamówienie, to już po prostu kupiłam je tu, bo ja mam pecha do Pepco. Zawsze jak idę po te rzeczy, które wszyscy pokazują, to ich nigdy nie ma. I słuchajcie, to było jedno to większe za dwadzieścia sześć, drugie to mniejsze za dwadzieścia złotych. I są to takie pojemniki.
Szklane, gwiazdka drewniana, one są bardzo pepkowe, nie? Bo Pepco zawsze ma te z kokardką i z taką dowieszką i tutaj mają właśnie rogi łosia. Jak najbardziej uszczeleczka, można i to potraktować jako lampion, jeżeli ktoś ma taką wizję artystyczną i jak... Kurwa. Tak się z tego do jasnej ciasnej cieszyłam. I drugi jest mniejszy. Także mimo tego, że tutaj smędziłam i zrzędziłam, to generalnie z większości rzeczy jestem zadowolona, ale też warto mieć na uwadze, że jednak no niektóre e, są bardzo, bardzo słabej e, jakości. Stosunkowo może nie są turbo drogie, to też prawda, ale wiecie, to się tak wydaje, mimo tego, że kupiłam tego z jednej strony trochę, z drugiej strony nie aż tak bardzo dużo, to jednak e, no sporo zapłaciłam, więc... Dobrze, to ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie, zapraszam Was rzecz jasna do kolejnych filmów. Dajcie mi koniecznie znać, czy kupujecie w ogóle jakieś dekoracje świąteczne e, i kiedy jakby to robicie, bo moim zdaniem właśnie jeżeli się tego nie zrobi teraz, to za chwilę się okaże, że już jest za późno. Dlatego postanowiłam dzisiaj nagrać po prostu ten film. Oczywiście to też jest tak, że potem wychodzą coraz to nowe rzeczy. I może być tak, że owszem, te już się wyprzedadzą, ale wprowadzą coś turbo fajnego, no a ty już kupiłaś te, no ale jest ryzyko, jest zabawa. Dzięki serdeczne, do zobaczenia do kolejnego filmu, buziaki, pa pa!